Cześć wszystkim, witam się z Wami ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który przygotowywałam najdłużej z moich wszystkich, które do tej pory powstały. I jak wiecie z moich poprzednich filmów, ja od dłuższego czasu byłam zakochana w marce Cien. No i gdy dowiedziałam się, że weszła nowa kolekcja Food for Skin, od razu chciałam ją jak najszybciej przetestować i podzielić się moją opinią z Wami. W składzie kolekcji mamy 14 produktów, w tym jeden krem jest oczywiście w kilku wersjach zapachowych. Mamy zarówno produkty do pielęgnacji ciała, jak i do demakijażu, peelingi, maseczki. W tej kolekcji trzy rodzaje kremu do rąk. Ja mam trzy, tylko że są w różnych miejscach. I ten, który Wam teraz pokazuję, jest to odżywiający krem do rąk z papają, do każdego rodzaju skóry. I co nam producent obiecuje? Intensywnie regeneruje szorstką i uszkodzoną skórę, nawilża, odżywia i przywraca dłoniom komfort. Lekka formuła błyskawicznie się wchłania, owocowy zapach. No i co mogę Wam powiedzieć, to jak najbardziej ten krem jest nawilżający, ma lekką formułę, która szybko się wchłania. Tak jak zobaczycie po konsystencji, może tak Wam pokażę. Ona nie jest taka ciągnąca się, zbita, tylko jest taka delikatna, wodnista. I przez co on jest idealny do torebki, idealny jest na takie nawilżanie dłoni w ciągu dnia, gdzie zaraz sięgniecie po telefon i żeby Wam się nie odbijało to na telefonie ten tłusty film. Ja przed chwilą go nałożyłam, już mi się wchłonął, więc z kremu jestem bardzo zadowolona i on kosztuje grosze dosłownie, nie pamiętam dokładnie cen, więc Wam nie podam, bo od dłuższego czasu to mam w swojej toaletce, więc no niestety. Ale naprawdę zapach jest boski i bardzo Wam go polecam. Jestem po prostu zauroczona i mam w torebce, w sypialni, w łazience, żeby tylko nie zapominać o kremowaniu dłoni. I od razu Wam przeczytam może zapachy, jakie są tych dwóch pozostałych i czym się wyróżniają. Więc zielony jest zieloną herbatą, również do każdego rodzaju skóry i intensywnie i długotrwale nawilża, łagodzi podrażnienia, pozostawia dłonie jedwabiście gładkie, lekka formuła, błyskawicznie się wchłania herbaciany zapach. I Niebieski jest z dziką różą. Intensywnie wygładza i ujędrnia skórę i ujednolica jej koloryt, przywraca dłoniom piękny i młody wygląd. Lekka formuła, błyskawicznie się wchłania, różany zapach. Więc to po prostu są różne wersje zapachowe, bo ja nie zauważyłam po konsystencji i po działaniu, żeby były czymś się różniły, bo używam, tak jak mówię, wszystkich. I dalej mamy płyn micelarny. Producent obiecuje, że jest to
Płyn micelarny przewiewny do demakijażu twarzy, oczu i ust. Odświeżenie z goździkiem, każdy rodzaj skóry. Odkryj z nami roślinny ekstrakt z pączków kwiatowych, goździkowca korzennego, antyoksydantu bogatego w olejki eteryczne, taniny i flawonoidy. Działa antyseptycznie i łagodzi podrażnienia, delikatnie usuwa makijaż twarzy, oczu i ust oraz pozostałe zanieczyszczenia skóry nagromadzone w ciągu dnia. Pozostawia skórę czystą, odświeżoną i nawilżoną. Nie wymaga spłukiwania, bez nieprzyjemnego pocierania, usuwa nawet wodoodporny tusz i trwały makijaż, odpowiedni dla osób noszących szkła kontaktowe.
I oczywiście jest fajny, jak widzicie, no ja go kilka razy użyłam, bo to jest dosyć nowy produkt w mojej kosmetyczce. Co po kilku użyciach mogę Wam od razu powiedzieć? Jest to produkt, który zmywa makijaż, ale nie powiedziałabym, że wodoodporny. I oczywiście to nie jest tak idealny produkt, że jedno przeciągnięcie szmatką, no bo ja używam rękawicy, więc dlatego mówię szmatką, bo nie używam wacików, tylko tej rękawicy do demakijażu. I wspomagam się różnego typu produktami do zmywania. I on zmywa ten makijaż, no ale musicie się troszeczkę namachać i kilka razy go użyć, zanim dokładnie zmyjecie cały makijaż. Z podkładem jest, no szybko sobie poradzi, ale tusz do rzęs, no to już jest tak. Ale tak czy tak ja go używam, bo on bardzo ładnie pachnie i to jest naprawdę taki odświeżający zapach. Taki, no piszę tu, że goździk, ale no jest taki, kojarzy mi się z cytrusem po prostu. Więc ja go używam i nie powiem, że to jest bubel, ale zdecydowanie bardziej wolę żel micelarny do makijażu z Sephory, coś takiego. Więc jest kolejny produkt i kolejny jest tym samym, do tego samego, tylko że jest to po prostu mleczko.
I pielęgnuje ochronie rzęsy bez nieprzyjemnego pocierania, usuwa nawet wodoodporny tusz i trwały makijaż, odpowiedni dla osób noszących szkła kontaktowe. Tak samo.
I tu jest akurat z czarną porzeczką. Powiem Wam, że czarną porzeczką to nie pachnie.
No fajny produkt, ale czy by on był jakiś spektakularny? No nie. Usuwa makijaż, tak jak mówiłam w przypadku wcześniejszego produktu. Musicie się troszeczkę namachać. Może zrobię Wam porównanie. Weźmiemy sobie, załóżmy również, żeby nie było, że inna marka, Cien, pomadkę. Zrobię sobie 3 swatche. Zacznę mówić o następnym produkcie, a to mi przeschnie. I zaraz wezmę, tak jak mówiłam, płyn z Sephory i oraz te dwa i zobaczymy, jak to się sprawdzi w praktyce. Więc to na razie odstawiam, więc tak jak mówię, to jest takie, możecie mieć, ale nie musicie, nic spektakularnego. Kolejny produkt jest to krem do twarzy z olejkiem makadamia, lekka, szybko wchłaniająca się formuła, przyjemny zapach, nie pozostawia tłustej warstwy na skórze. I drugi krem do twarzy, a ten z olejkiem makadamia jest do skóry suchej i wrażliwej, a ten z bawełną jest do skóry normalnej i mieszanej. Lekka, szybko wchłaniająca się formuła, przyjemny zapach, nie pozostawia tłustej warstwy na skórze. Czyli to samo. I ja właśnie mam teraz przy sobie opakowanie tego drugiego, to już tak się prezentuje, to jest takie słodkie, malutkie opakowanie, ale tu już jest 50 ml. I kremy bardzo mi się fajnie sprawdziły, bo wcześniej miałam właśnie ten pierwszy. One szybko się wchłaniają, ale jeśli na noc chciałam takiego mocniejszego nawilżenia, to nakładałam po prostu grubszą warstwę i to właśnie zapewniało to takie mocne, bogate nawilżenie. Formuła jak najbardziej sprawdzała się pod makijaż, on się ładnie wchłaniał i była dobra przyczepność podkładu do skóry, więc żadnej bazy nie potrzebowałam. I jak najbardziej bardzo mi się fajnie kremy sprawdziły. Jestem zadowolona. Kolejny to jest żel peeling do mycia twarzy z kokosem.
Głęboko oczyszcza i złuszcza, usuwa zaskórniki, odblokowuje pory i zmniejsza ich widoczność. Wygładza niedoskonałości, redukuje nadmiar sebum i zapobiega błyszczeniu się skóry, pozostaje uczucie świeżości. Nie zawiera mydła, nie pozostawia uczucia ściągniętej skóry, beztłuszczowy.
I tu Wam powiem, że to jest fajny produkt. O co mi chodzi? Zróbmy to tu. Widzicie? Te drobinki są po prostu minimalne. I to jest ścieranie naskórka, ale to jest idealny Peeling taki na co dzień, na przykład oczywiście nie mówię, żeby tego używać 2 razy dziennie, rano i wieczorem, ale na przykład gdy macie mocniejszy makijaż i no nie jesteście przekonane, czy dobrze go zmyliście, tak? I żeby mieć takie fajne uczucie złuszczenia tego naskórka razem z tym makijażem, pozostałościami z makijażu, to fajnie Wam się sprawdzi właśnie ten produkt, bo on ma delikatne te drobinki i to nie jest takie mocne złuszczanie naskórka, więc do codziennego użytkowania jak najbardziej ja Wam polecam i ja również tak robię. W przypadku jak na przykład dzisiaj mam makijaż mocny, mam kreskę z pomadki matowej i mam mocniej utrwalone brwi i jak najbardziej ja na wieczór użyję oczywiście do złuszczenia tego. Pomimo tego, że wczoraj robiłam peeling, ja i tak go będę używać codziennie, raz dziennie po demakijażu. Jeśli oczywiście nie nosicie mocnego makijażu, bądź w ogóle nie nosicie makijażu, no to to jest Wam zbędne do takiego codziennego złuszczania skóry moim zdaniem. I ja na własnej skórze to testowałam, ponieważ no raz na przykład na tydzień, 2 razy w tygodniu zrobicie sobie taki mocniejszy peeling i to jak najbardziej Wam wystarczy. A dla osób, które właśnie lubią mocniejszy makijaż, jak najbardziej polecam to. I kolejna rzecz
Odkryj z nami ekstrakt z owoców pigwy bogaty w antyoksydanty, witaminy z grupy B, prowitaminę A i witaminę C oraz składniki mineralne. Łagodzi podrażnienia i wzmacnia naczynka. Łagodnie myje i usuwa zanieczyszczenia z powierzchni skóry, zmiękcza i koi i odświeża, przynosi ulgę suchej i wrażliwej skórze, przywracając jej równowagę. Optymalnie nawilża i promienny blask, odpowiedni do usuwania makijażu twarzy, oczu i ust. Nie zawiera mydła, nie pozostawia podczas ściągania tej skóry beztłuszczowej.
jest taki gagatek, który pierwszy spowodował podrażnienie mojej skóry, pieczenie i duże problemy z suchą skórą po prostu. Jak ja mam przeważnie skórę mieszaną, normalną, no w kierunku suchej, ale nie mam problemu z suchymi skórkami, to on mi tak wysuszył tą skórę, że po prostu byłam w szoku i nie wiedziałam, co się dzieje. Ale ja jeśli zmieniam swoją pielęgnację, to zrobię to małymi kroczkami, czyli po jednym produkcie. Wtedy wiem, że coś jest nie tak, to ten nowy produkt. I właśnie tak się stało, kiedy zaczęłam tego używać. Ja to wykończyłam, bo używałam to po prostu do mycia ciała, tak? Wlewałam sobie do wanny i zużyłam. Ale powodowały pieczenie, podrażnienie i to, że moja skóra stała się bardzo podrażniona po tym produkcie. Więc to jest chyba jedyny bubel, który do tej pory używam. Kolejna rzecz są to kremy przeciwzmarszczkowe na dzień i na noc z dziką różą.
Ale tutaj się nie wypowiem, powiem tylko tyle, że ja go i obydwa kupiłam swojej babci, więc ona była zadowolona i chciała, żebym jej kupiła następny, więc chyba jej się spodobał. Ale następna rzecz, którą mam, jest to kremowy żel do mycia ciała z olejkiem babasu.
Usuwa codzienne zanieczyszczenia, odżywia i intensywnie nawilża, nie przesusza, nie podrażnia skóry, nadaje gładkość i miękkość, przynosi uczucie komfortu już po pierwszym użyciu. Redukuje uczucie napięcia i ściągnięcia, przynosi ulgę suchej skórze, przywraca jej elastyczność i wspomaga regenerację, łagodzi podrażnienia i chroni skórę przed czynnikami zewnętrznymi, ujędnia, poprawia sprężystość i wygląd skóry. Odżywiająca formuła, przyjemny zapach nie zawierza mydła, nie pozostawia uczucia ściągniętej skóry.
Zobaczcie sobie, że to jest taki jakby na pierwszy rzut oka to jest balsam. I on ma taką gęstą dosyć konsystencję. On ma dosyć gęstą konsystencję i przez co od razu jest to uczucie takiego nawilżenia, bo gdy mamy gęstszą konsystencję w produktach, no to znaczy, że jest dużo składników takich nawilżających, jest bogaty i już mi się kończy, ale naprawdę fajnie mi się sprawdza, nawilża moją skórę, nie przesusza, broń Boże, z tym to w ogóle nie idzie. I bardzo ładnie pachnie. Ale jest to taki delikatny zapach, dosyć orzeźwiający, więc ja jestem po prostu zadowolona.
Kolejny mamy peeling do ciała z liści zielonej herbaty. Usuwa zanieczyszczenia, złuszcza martwy naskórek, intensywnie przyjemnie wygładza skórę oraz poprawia jej jędrność. Optymalnie nawilża i przywraca uczucie odżywienia skóry.
To jest bardzo fajny peeling, taki drobnoziarnisty, ale zarazem delikatny, który nie podrażni Wam skóry, ale ją speelinguje. Pozbędziecie się tego martwego naskórka. Ładnie pachnie tą zieloną herbatą i fajnie orzeźwia. I tutaj już raczej no nic nie wyciągnę raczej z niego. Mini, mini drobinki, które naprawdę fajnie złuszczają ten martwy naskórek. Jest to peeling i ja myślę, że do takiego codziennego złuszczania naskórka, bo ja go tak używałam i nie miałam problemu z tym, żebym miała przesuszoną skórę. Dalej mamy ujędrniający serum booster. Tego niestety nie mam, więc się nie wypowiem, ale mam nawilżający balsam do ciała z kokosem, z olejkiem migdałowym, przepraszam. Długotrwale nawilża, natychmiast wygładza i odżywia, lekka formuła, szybko się wchłania, przyjemny zapach. Nie będę wszystkiego czytać, bo by to dosyć długo zajęło. Możecie sobie wejść na stronę Lidla i tutaj macie wszystkie produkty pokazane, więc możecie sobie poczytać. Ja się bardzo polubiłam z tym balsamem do ciała, ponieważ tak jak w przypadku kremów do rąk, on nawilża, ale szybko się wchłania i nie pozostawia tego takiego tłustego filmu, więc ja jestem jak najbardziej z tego zadowolona i to jest jedyny balsam, który zużyłam, <laughs> który tak namiętnie używałam regularnie, więc to o czym świadczy, nie jestem przekonana do balsamów, a ten Przez to, że ładnie nawilżał, ale właśnie nie pozostawiał długo tego filmu takiego tłustego, że nie możesz się nigdzie dotknąć, bo wiesz, że masz coś na nogach albo na ciele, no to ja właśnie dlatego nie lubię używać balsamów, a ten nie zdążyłam nałożyć, on już się wchłaniał, więc był bardzo fajny. I kolejna rzecz, już którą mam, znaczy się ostatnia, to jest maseczka peeling do twarzy i maseczka do twarzy odświeżenie z zieloną glinką i ogórkiem. Głęboko oczyszcza i peelinguje skórę, zmniejsza widoczność porów i zaskórników, to ta pierwsza. A druga oczyszcza i wygładza powierzchnię skóry, zapobiega powstawaniu zaskórników i niedoskonałości, ujednolica kolory skóry i działa matująco. I to było właśnie taka... O tak to było złączone ze sobą. Są to dwie maseczki i fajne jest to, że tutaj na odwrocie macie pokazane, gdzie którą maseczkę używać. Więc to naprawdę macie dwa rodzaje tych maseczek. Ja miałam tą drugą, a ta druga jest z białą glinką i rozmarynem oraz blask z papają. Używałam tych maseczek dosyć dawno, nie mogę się za bardzo wypowiedzieć, bo za bardzo nie pamiętam niestety. Ale wiem, że na pewno nie podrażniły mojej skóry, nie była ona czerwona, przesuszona, więc... A czy jakiś spektakularny efekt był? No raczej nie. I mam tu jeszcze jeden produkt z Food for Skin, ale to niestety jest taki produkt do łazienki. Jest to mydło w płynie z ekstraktem z opuncji, z zapachu kwiatu opuncji. I co my tu mamy? Delikatnie oczyszcza, delikatnie pielęgnuje, nie podrażnia, posiada przyjemny zapach, pozostawia przyjemny film na skórze, daje odczucie nawilżenia skóry, działa łagodnie na skórę. On jest głównie na bazie wody, to mydełko. Fajne, ładnie pachnie, do rąk się przydaje, nie przesusza. Dla mnie, ja to podkreślam, że nie przesusza, ponieważ dla mnie to jest ważne, bo moja skóra idzie bardziej w kierunku suchej, więc jeśli produkt jest naprawdę przesuszający albo nawet delikatnie, to moja skóra już od razu wie, że coś jest nie tak. I daje o tym mi znać, bo mam suche skórki, więc dlatego tak to podkreślam, bo wiem, że wielu osobom to na tym właśnie zależy, więc myślę, że taka informacja jest dosyć cenna. I to wszystko z tej serii w tym filmie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. I co mogę Wam najbardziej polecić, jeśli byście chcieli coś kupić właśnie z tej firmy, z tej serii, to zaopatrzcie się w ten peeling. Naprawdę jest boski. Kremy do twarzy.
To i to. I to jest moja miłość. I ja naprawdę używam tego namiętnie, tu już 1/3 może opakowania, a tu już jest na dnie. Więc widzicie, ja zakochałam się w tej firmie. No i co wam mogę powiedzieć? Przetestowałam wszystko i jeśli macie ochotę, żebym coś dla Was przetestowała, jakieś serię bądź jakąś firmę, dawajcie znać na dole w komentarzu. Ja jestem chętna do pielęgnacji, czy do makijażu, czy nawet jakie macie jakieś pomysły na jakieś gadżety do paznokci, czy lakiery hybrydowe, to zawsze piszcie mi na dole w komentarzu, bądź na Instagramie w wiadomości prywatnej Paznokciowa Maniaczka. Zawsze macie wszystko na dole w opisie. I co? I zapraszam do subskrypcji mojego kanału, bo wiem, że Was jest dosyć dużo ostatnio, co widzę po statystykach, ale większość mnie nie subskrybuje, więc zapraszam tam do wciśnięcia tego czerwonego prostokącika. Zostawcie łapkę w górę, miło mi będzie, jeśli dacie o sobie znać, że oglądacie, że mnie lubicie. W ogóle jeśli dacie znać w komentarzu, nie wiem, czy czegoś używaliście, czy coś Wam się spodobało, to bardzo chętnie poczytam i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, pa!